Cześć, w tym wideo pokażę Wam, w jaki sposób, pokażę Wam program, który przyspiesza pracę przeglądarek internetowych, czyli on wyfragmentuje Waszą historię, profile, zapisane hasła. Uważam, że jest godny polecenia. Więc tak, możecie go ściągnąć ze strony www.krystalidea.com. Tutaj macie adres. Ten adres umieszczę w dole w komentarzach do mojego filmu. I ten program się nazywa SpeedyFox. Ściągacie wersję albo dla Windows, albo dla macOS, jeżeli posiadacie produkty Apple. Ja posiadam Microsoft Windows, więc ściągam, naciskam. Zapisuję speedyfox.exe. Instalki. No i dobrze. I teraz zainstalujemy. Teraz widzimy, uruchomił się SpeedyFox i posiadamy takie coś jak klawisz Optimize. Jeżeli teraz naciśniemy ten klawisz, widzimy, że trzeba zamknąć Firefoxa. SpeedyFox detect the following processes are still running. You should quit from these programs before optimization. Więc zamykamy Firefoxa i naciskamy Retry. I to wszystko. Zamykamy SpeedyFoxa, otwieramy przeglądarkę. Powiem Wam, że jak dla mnie to widzę troszeczkę różnicę. Troszeczkę jest różnica. Więc tak jak mówię, polecam Wam ten program. Do usłyszenia, trzymajcie się. Hej!